Alert, alert! Odpalamy protokół Operacja Hannibal z Nigerii. Mamy dla Was historię tak szokującą, tak absurdalną i tak genialną w swojej prostocie, że aż sami nie wiemy, co powiedzieć. Na celowniku znana wokalistka, zwyciężczyni The Voice of Poland Natalia Sikora. Myśleliśmy, że w polskim showbiznesie widzieliśmy już wszystko. Ale ta historia przebija nawet Daniela Martyniuka i jego hulajnogę. Co się stało? Otóż pani Natalia została oszukana na kilkadziesiąt tysięcy złotych. Myślicie, że na amerykańskiego żołnierza? Na inwestycje w kryptowaluty? O nie, to jest zbyt banalne dla naszych gwiazd. Pani Natalia Sikora została oszukana na Anthony'ego Hopkinsa. Słyszycie to? Na Hannibala Lectera. Co tu się właśnie stało? Jak donosi Pudelek, oszust prawdopodobnie z Nigerii przez rok udawał Anthony'ego Hopkinsa i co? I oczywiście zakochał się w pani Natalii, a ona, jak widać, w to uwierzyła. To jest, proszę państwa, arcydzieło. To jest ten poziom absurdu, którego nie wymyśliłby żaden scenarzysta. Wyobrażacie sobie te rozmowy? Cześć, tu Hannibal. Właśnie zjadłem wątróbkę. A co u ciebie, kochanie? To jest po prostu niewiarygodne. Przez rok. Ona myślała, że pisze z osiemdziesięcioletnim światowej sławy aktorem, laureatem Oscara, a on w międzyczasie wyciągał od niej kilkadziesiąt tysięcy złotych. Na co? Na bilet do Polski? Na nową maskę? My w Alercie Celebryckim jesteśmy w absolutnym szoku. Ale też nie ukrywajmy, jesteśmy pełni podziwu dla tego oszusta. Co za kreatywność! A co na to sama pani Natalia? Oczywiście jest zdruzgotana i powiedziała to piękne medialne zdanie, które przejdzie do historii. Cytujemy. Moje marzenie zamieniono w traumę. Co za piękna, bolesna puenta. To jest ten dramat, który kochamy. Co myślicie? To jest najbardziej absurdalny scam roku? Czy może jednak trochę jej współczujecie? Czekamy na wasze opinie. I subskrybujcie, bo my będziemy z uwagą śledzić, czy ktoś nie podszywa się teraz pod Ala Pacino.